Wiewiórka pije wodę w domku. Co prawda tyłem do nas, bo tam ma miseczkę, ale pije wodę. Ostatnie poidełko zrobiłem. Aha. Jeszcze wróciła. Tam jeszcze ma orzechy. Mhm. Uciekła wyżej, tam bezpieczniej. W tle słychać pisklaki w trzech budkach lęgowych. Same sikorki się wylęgły w tym roku. Jedz, Basiunia, jedz. To tylko telewizja przyjechała. Jak chrupie? No, postanowiła jednak wyżej uciec, tam bezpieczniej. Deszcze padały i nie było jej kilka dni. Chyba dwa dni jej nie było. To przyszła się teraz najeść.